Witam ponownie w naszym filmiku na temat zadania numer siedem. Już, już jestem bardziej sobą, już tłumaczę, dlaczego tamten film jest taki. Pewnie się domyślacie. Po prostu był zakład. Po pierwsze, ktoś powiedział, że mam sobie namalować wąsy na tej głupiej maseczce, a po drugie powiedział, ty nie zrobisz filmu w sześćdziesiąt sekund, twoje filmy trwają dwadzieścia minut, są za długie. Szacun, moje filmy są za długie, ale chcę wam wytłumaczyć. Dobra, pozdrawiam Wojtka, pozdrawiam Olę. A gdybyś, gdyby ktoś wtedy nie nadążył, to jeszcze raz powtórzę na spokojnie, bo przychodzi o to, żebyście zrozumieli rozwiązanie, prawda? Mieliśmy równanie, które miało ten sam kąt, ale dwie funkcje trygonometryczne. Wobec tego za pomocą wzoru dla sinus dwa x przeszedłem na pojedynczą funkcję trygonometryczną podwójnego kąta razy dwa. Tu jeszcze było pomnożone, obie strony były pomnożone razy dwa. No i mamy już piękną, e, piękną funkcję sinus jakiegoś kąta wynosi ileś tam. Oczywiście te wartości zawsze są takie fajne, okrągłe, że znajdziecie je na wykresie albo znajdziecie je na, w tablicach. Wiadomo, że charakterystyczne wartości to jest jedna druga, pierwiastek z dwóch przez dwa, pierwiastek z trzech przez dwa, no i wreszcie jeden, ta najwyższa. No raczej inne zdarzyć się nie mogą, dlatego że wtedy te kąty no nie będą, nie będą jakieś tam konkretne, tylko będą strasznymi ułamkami y, liczby pi. Potem przeszliśmy na zmienną t, żeby to sobie troszkę ułatwić myślenie. Odczytaliśmy z wykresu lub z tablic, że ta wartość jest osiągana w tym miejscu i w tym. Zauważcie, że to jest symetryczne. Wobec tego, jeżeli tutaj pi czwartych odtąd, to tutaj pi czwartych od pi również, więc to jest trzy czwarte pi. Oczywiście w drugiej części okresu tego nie będzie, ale za dwa pi znowu będzie, stąd ten czynnik tu. Te wartości. No wobec tego, jak znamy wartości t, no to trzeba było wrócić do, do symbolu x, prawda? dwa x minus pi drugich ma się równać to. No i jak, jak tam wtedy powiedziałem, pi drugich idzie na tą stronę, przez dwa se dzielimy, mamy od razu wynik. Dwa wyniki oczywiście, bo w dwóch punktach ta wartość jest osiągana. I to jest koniec. I cztery punkty wpadły. Bardzo fajnie, gratuluję, trzymam kciuki. No i cóż, matura coraz bliżej. Pozdrawiam i zapraszam do zadawania pytań. Saluti all'autore del canale di grammatica descrittiva italiana e a suo marito. Grazie per i vostri commenti e incrocio le dita.